Defying death.
Wózek z dzieckiem spada wprost na tory na stacji kolejowej. To nagranie pochodzi z Melbourne w Australii. Widzimy na nim, jak dziecko spada na tory w swoim wózku na stacji Diamond Creek. 18-miesięczna dziewczynka spadła metr w dół, uderzając twarzą w ziemię. Mężczyzna, który był prawdopodobnie dziadkiem, schodzi później, by ratować dziecko. Kilka innych osób szybko rusza z pomocą. Na szczęście w tym czasie na stację nie wjeżdżał żaden pociąg. Dziecko wyszło z tego zdarzenia cało z kilkoma otarciami na twarzy. Linie kolejowe w Melbourne wystosowały ostrzeżenie dotyczące opiekunów z wózkami na stacjach kolejowych. To nie pierwszy tego typu przypadek w tym mieście. We wrześniu dziecko spadło z platformy przez nieuwagę matki. W 2009 roku 6-miesięczny chłopczyk cudem uniknął śmierci, wpadając wprost pod koła pociągu.